Pan doktor nauk farmaceutycznych Leszek Borkowski jest moim i Państwa gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Panie doktorze, chciałbym zapytać o dostępność nowoczesnych leków w Europie. Jak to, jak to, jak to się ma w stosunku do innych krajów?
Takim <clears throat> ośrodkiem, z którym się porównuje Europa, są Stany Zjednoczone. <clears throat> I można powiedzieć tak, że wiele leków jest najpierw rejestrowanych w Stanach Zjednoczonych. Europa troszeczkę czeka z rejestracją, obserwuje, jak lek się zachowuje, czy jego na przykład działania niepożądane nie są znacząco większe niż innych poprzedników jego i dopiero jak ma dobrą wiedzę na ten temat, to rejestruje te leki centralnie, czyli dla wszystkich krajów Unii Europejskiej równocześnie. Z tym, że należy pamiętać, że w Unii Europejskiej mamy dwa problemy. Jeden problem to jest dopuszczenie nowoczesnego produktu leczniczego na rynek, a drugi problem, niezwykle istotny, to jest refundacja tego produktu. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli mamy bardzo nowoczesny lek, on jest bardzo często niezwykle drogi. Czyli dla osób niebogatych to nie ma znaczenia, czy ten lek jest dopuszczony, czy nie, skoro jego cena jest tak wysoko ustawiona, że on nie może sobie pozwolić na to, żeby kupić i stosować go we własnej terapii. W związku z tym takim drugim czynnikiem regulującym obok rejestracji leków jest refundacja, czyli dopłata państwa ułatwiająca choremu korzystanie z tego leku.
Ja bym chciał jeszcze pozostać przy rejestracji leków. Jeśli jakiś lek został zarejestrowany, powiedzmy w Niemczech, we Francji, czy automatycznie możemy go wprowadzać na rynek polski?
Jeżeli lek ma rejestrację centralną zrobioną przez Europejską Agencję Leków, to jest zarejestrowany we wszystkich krajach. Jeżeli ma rejestrację narodową, czyli jest zarejestrowany albo tylko we Francji, albo tylko w Niemczech, no to może być na tych rynkach, na których jest zarejestrowany. Jeżeli lek nie ma rejestracji narodowej w Polsce, to niestety na polskim rynku jest on niedostępny. Ale jest przepis w prawie farmaceutycznym, który mówi w ten sposób, że jeżeli lek jest potrzebny dla ratowania życia bądź podtrzymania życia, ale w stanach bardzo poważnych, to minister zdrowia wyraża zgodę na sprowadzenie takiego leku, z tym, że musi być zachowany jeden warunek, że ten lek może być sprowadzony do Polski z kraju, w którym jest zarejestrowany. Często trafiają takie leki do nas na rynek z Kanady, Wielkiej, Stanów Zjednoczonych, Japonii, bądź z innych jeszcze tak zwanych krajów trzecich.
Czy więc zdarzają się takie sytuacje, czy, czy, czy taka jest w tej chwili ym, sytuacja w Polsce, że powiedzmy e, zazdrościmy, nie wiem, potrzebuję jakiś lekarstw i na przykład dostaję informację, że w Niemczech to lekarstwo jest dostępne, refundowane, we Francji, a, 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 a ja nie mogę tego lekarstwa kupić?
To znaczy,
Czy jest duża dysproporcja, może przepraszam, sprecyzuję, czy jest duża dysproporcja pomiędzy dostępnością dobrych, doskonałych lekarstw w innych krajach Unii niż w Polsce?
dzisiaj nie, proszę Państwa. Odkąd Polska weszła do Unii, to możemy powiedzieć, że wszyscy we wszystkich krajach Unii Europejskiej mamy te same produkty lecznicze. One mogą się w różnych krajach różnie nazywać. Nazwy mogą być różne, ale to jest ten sam lek. W związku z tym dzisiaj, jeżeli chodzi o leki zarejestrowane, Polska niczym nie różni się, nie jest gorsza od bogatych krajów Unii Europejskiej, takich jak właśnie Wielka Brytania, Niemcy, Francja i tak dalej.
Bardzo Panu dziękuję za rozmowę.
Proszę bardzo.
Moim Państwa gościem był doktor nauk farmaceutycznych pan Leszek Borkowski.
Dziękuję bardzo.